Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj może nie do końca o czystym boksie, a o takiej jego odmianie, odmianie freak fightowej, ale z dwóch względów się do tego odniosę. Z pierwszego względu, że walczy w tej walce jeden z moich ulubionych pięściarzy, czyli Gervonta Tank Davis, a z drugiej strony walczy z przeciętnym, bo przeciętnym, ale jednak pięściarzem zawodowym Jake'em Paulem. Więc posłuchajcie. Gervonta Tank Davis niemal cudem uniknął odsiadki za przemoc domową, już po raz kolejny, ze względu na to, że jak to mówi Przemek Garnczarczyk, żona go czy partnerka go kocha, a tak naprawdę ze względu na to, że pojawiła się intratna propozycja walki, której Tank nie mógł odmówić, a jego partnerka prawdopodobnie nie chciała stracić okazji do zarobienia ogromnej kwoty, pozwalając Tankowi Davisowi pozostać na wolności, no i oczywiście tym samym stoczyć walkę z Jake'em Paulem. Tank Davis, który poza Canelo Alvarezem i poza tymi ogromnymi sumami pieniędzy, które towarzyszą walkom w kategorii ciężkiej, czyli w walkach Fury'ego, Usyka czy Joshuy, chyba zarabiał najwięcej. Bodajże jego pojedynek z Garcią przyniósł do budżetu domowego Gervonta Davisa około 20 czy ponad 20 milionów dolarów. To sporo, sporo, szczególnie biorąc pod uwagę, że ten pięściarz rywalizuje w kategorii lekkiej i zarabia jakieś 20 razy więcej niż mistrzowie tej kategorii wagowej. Pieniędzy mu nie brakuje i myślę, że budując jakby inne pojedynki w kategorii lekkiej bądź około lekkiej, super lekkiej czy tej mniejszej, bo Tank potrafił skakać z kategorii do kategorii, jego możliwości adaptacji do innych wag były ogromne dzięki jego sile ciosu, umiejętnościom, no i tym, że potrafił sobie radzić w wyższej kategorii wagowej, mimo że sam był zawodnikiem powiedzmy mikrym, ale ze względu na siłę ciosu jakby i świetną defensywę potrafił to robić, no to mógłby zbudować pojedynki i swoje legacy, pojedynki, które generowałyby jego jeszcze większy przychód niż te walki z Ryanem Garcią. No ale z drugiej strony Jaka jest moja teoria, dlaczego Tank Davis występuje w takim pojedynku, a nie innym, który notabene jest krytykowany przez większość bokserskich ekspertów, dziennikarzy, przez gro kibiców, czyli nie tylko w Polsce krytykowani są sportowcy za to, że biorą udział w takich cyrkowych starciach, ale również za granicą też. A mianowicie dlatego bierze udział, bo moim zdaniem on czuje, że coś w nim pękło, że nie ma już czegoś tego i że może przegrać swój kolejny pojedynek. Ta walka z Roczą nie była najlepsza w jego wykonaniu. Rocha to solidny, dobry pięściarz z dużymi umiejętnościami i twardy, ale tak naprawdę w walce z Gervontą Davisem pokazał się z dobrej strony, bo Gervonta mu na to pozwolił, bo dał się zepchnąć, bo Rocha gdzieś poznał styl, w jakim trzeba walczyć z Gervontą Davisem, nie zrobił kroku w tył, poszedł na niego, przyjął jego najmocniejsze ciosy i starał się go przełamać. Tank Davis poczuł to, no i chyba entuzjazm w nim trochę spadł. Ja jakby jestem trochę świadkiem tego i trochę mi smutno, bo uważałem go za takiego chochlika w boksie, takiego mini Tysona, który potrafi wywrócić słonia swoim uderzeniem i jednocześnie ma te złe intencje w swoich ciosach, potrafi zrobić psikusa na ważeniu, jest takim psotnikiem, ale w pozytywnym znaczeniu tego słowa. No i generuje zainteresowanie, ogromne zainteresowanie ludzi mimo niskiej kategorii wagowej. Natomiast jeśli przestałby wygrywać, oczywiście to zainteresowanie i jego zarobki by spadły. Stąd może próba ratowania swojej kariery i walka z Jake'em Paulem. Być może on potrzebuje czasu, ale myślę, że czas tutaj nic nie zmieni. Mówi się, że czas leczy rany, ale raczej nie jest to w przypadku pięściarzy, kiedy te siły witalne, refleks, koordynacja ruchowa, funkcje kognitywne spadają, szybkość, no to wtedy pięściarz raczej nie rośnie, a słabnie. No i też jeśli nawarstwia się też mnóstwo problemów poza ringiem, to też wtedy to na pewno nie pomaga, a Gervonta wydaje się takim pięściarzem, który tych problemów ma dużo. Zresztą wspominaliśmy o tej groźbie więzienia, która go właśnie uniknęła.
I teraz tak, prawnicy jego dogadali się z jego partnerką, czy raczej z prawnikami jego partnerki, powiedzieli pewnie, słuchaj, tu jest tyle i tyle do zarobienia, ale Gervonta musi być na wolności, ty masz tyle i tyle z tego, co ci z tego będzie, jak pójdzie siedzieć. No i ona sobie pomyślała, faktycznie. No i generalnie jest to rozsądny ruch. Myślę, że w Polsce raczej by zamknęli takiego Gervonta Davisa przed tym, jakby zarobił i odprowadził podatki do Skarbu Państwa, no ale każdy kraj jest zupełnie inny i rządzi się swoimi prawami. Tam też jest wiele rzeczy, które prawdopodobnie są kuriozalne. Ale wracając do tematu, zastanawiają mnie dwie rzeczy. Przemka widziałem w jego wpisach, zastanawiała waga, w jakich pięściarze będą rywalizować. Pewnie będzie jakieś ograniczenie, jeśli chodzi o wagę dla Gervonty Davisa, żeby nie poszedł za mocno w górę. No i musi być oczywiście ograniczenie wagowe dla Jake'a Paula. I teraz, jeśli Gervonta Davis wynegocjuje odpowiednio duże zrzucenie wagi przez Jake'a Paula, no to już będzie na dobrej drodze do zwycięstwa efektownego w tym pojedynku, bo no tutaj Jake Paul nie będzie się upierał, że Gervonta ma zrobić jakiś limit, bo to by było kuriozalne. On i tak ma 30 kilo przewagi, dokładnie bez połowy kilograma, bo Gervonta w ostatnim swoim pojedynku musiał robić limit kategorii lekkiej, to bodajże jest 60 tam 1 kg z hakiem, natomiast Jake Paul powyżej 90 kg, bo musiał robić limit kategorii cruiser. Różnica jak mu łatwo to policzyć, to prawie 30 kg. Stąd uważam, że tutaj restrykcji, jeśli chodzi o wagę Gervonty, zbyt wielkich nie będzie, natomiast będą restrykcje, jeśli chodzi o wagę Jake'a Paula. Druga rzecz, która byłaby korzystna dla Gervonty Davisa w tym pojedynku, no to by była waga rękawic. Słyszę, że Jake Paul upiera się przy dużych rękawicach, bo będzie to walka pokazowa. Oczywiście musi być to pojedynek pokazowy, bo tak to te limity wagowe by się nie zgadzały i wątpię, żeby komisje stanowe do takiej różnicy w walce dopuściły. Natomiast no umówmy się, jeśli Jake Paul chce bezpiecznych rękawic w pojedynku z 30-kilowym lżejszym rywalem, no to To wszystko, jeśli chodzi o mój komentarz. To świadczy tylko o tym, kim jest Jake Paul i jakim jest pięściarzem i co by o nim nie myśleli ci ludzie młodego pokolenia, którzy oglądają tego gościa, to taki właśnie z niego bohater. Bierze sobie zamiast Joshua, bo o tym się mówiło, że Jake Paul będzie walczył teraz z Joshua, guzik. Joshua zabiłby go jednym strzałem. A czy przestraszony, czy nie, no to wiadomo, że w walce z Jake'em Paulem nie miałby się czego bać i być może skrzywdziłby go, uderzając lewy prosty w jego głowę, więc wziął sobie zamiast tu tam 10-kilogramowego Joshua 60-kilogramowego Gervonta Davisa. Taki z niego oto bohater. Jest taki wierszyk o Stefku Borczymucha, Stefek Borczymucha, więc przeczytajcie sobie, ja czytałem ostatnio dzieciom i nadawałby się jak ulał tutaj do Jake'a Paula. Więc zamiast Joshua jest Gervonta Davis, jeszcze Jake Paul dla swojego bezpieczeństwa, żeby ten Gervonta za mocno 60-kilowy go nie strzelił w łeb, to bierze sobie rękawice większe niż jakby obowiązują. Moim zdaniem, nawet jeśli to jest kategoria walka pokazowa, jeśli brać to chociaż trochę w kontekście sportowym, a wiemy, że do końca to sport nie jest, no to Jake Paul powinien walczyć w rękawicach 10-uncjowych tak, jak by wypadało w jego kategorii wagowej, a Gervonta Davis powinien walczyć w rękawicach 8-uncjowych. No bo wyobraźmy sobie, że zwiększymy jej 30%, czyli do 12, tak jak, nie wiem, to było w przypadku walki z Mike'em Tysonem chyba, wagę rękawic Gervonty Davisa. Dlaczego? Przecież on jest zdecydowanie mniejszy i żeby zniwelować te różnice w warunkach fizycznych, to jak najmniejsze powinien mieć rękawice, bo wtedy nawet mały ma szansę znokautować dużego. Natomiast musimy przecież chronić Jake'a Paula, tego legendarnego wojownika, o którym się mówi. Oczywiście w karierze Jake'a Paula nie byłoby wcale nic złego, bo wielu jest takich, którzy boksują powiedzmy na tym bardzo średnim poziomie przeciętnym, nabijają sobie w jakimś sposób rekord, później mają strzał, żeby nie to, że wszędzie o nim się mówi, żeby nie to, że nagrywa te wszystkie śmieszne filmiki, śmiejąc się z wielu mistrzów, bierze sobie stuletniego Mike'a Tysona, nie wiem, Kto tam jeszcze jest starszy, do niedawna jeszcze Jake LaMotta żył, więc mógłby sobie Jake'a LaMottę wziąć. Byłoby Jake Paul kontra Jake LaMotta. Świetny pojedynek. Natomiast już tak wracając do sedna sprawy, to jest naprawdę śmieszne, żeby taki wielki facet bał się, że go ten mały skrzywdzi. Owszem, możesz dostać knockout, moim zdaniem nawet dostaniesz, jeśli te rękawice byłyby 8-uncjowe, no ale przecież dostaniesz też za to ciężkie pieniądze. Tak właśnie pięściarze zawodowi zarabiają. Mogą wygrać i wtedy jest splendor i wtedy jest szacunek kibiców i jednocześnie dostają pokaźną kwotę pieniędzy, ale mogą również przegrać i wtedy tracą zdrowie. Jest ryzyko, jest zabawa. Jake Paul jest takim standardowym dzisiejszym bohaterem. Jest zabawa, ale bez ryzyka i dlatego ja tego faceta w zupełności nie szanuję. Jeśli obejrzę ten pojedynek, a z pewnością go obejrzę, będzie on dostępny na platformie Netflix 14 listopada bodajże w Atlancie, z tego co słyszałem, chociaż te informacje nie są jeszcze chyba w 100% potwierdzone. Na początku platforma Netflix wrzuciła właśnie informację, że walka jest dograna, później to usunęła, to jeszcze podkręciło zainteresowanie tym pojedynkiem. Myślę, że to świetny właśnie strzał był. W Atlancie miałby się ten pojedynek odbyć i jakby to się wszystko potwierdza, no bo czekaliśmy parę godzin od tej informacji i nie ma żadnego dementi. Obejrzę ten pojedynek, ale obejrzę go tylko dlatego, żeby zobaczyć, jak mój ulubiony, był już chyba pięściarz Gervonta Davis, nokautuje tego pajaca Jake'a Paula. Oczywiście trochę się przyłożę do tej jego popularności, trochę się przyłożę do tej jego wypłaty, ale w tak minimalnym stopniu, bo nawet nie trzeba będzie wykupować do tego pay-per-view, że jakoś to przełknę. To by było chyba na tyle. W boksie nie dzieje się zbyt wiele, więcej się dzieje wokół tego boksu. Takie informacje spadają nam co rusz tutaj o tym, co się będzie działało w najbliższej przyszłości. Oczywiście ja czekam z niecierpliwością na ten pojedynek Canelo z Crawfordem. To jest mimo różnicy wagowej walka w 100% sportowa z niejasnym rywalem, ale ja o tym będę mówił jeszcze wielokrotnie, dlatego zapraszam na mój kanał. Zapraszam też wszystkich chętnych na kurs instruktora boksu 14 wrzesień. W TVP chyba rozpoczyna się od 6 września sezon, gdzie skomentuję z panem Januszem Pinderą mecz Polska-Ukraina na gali Suzuki. Także powoli to będzie się kręciło. Zapraszam do subów, do komentowania, do lajkowania. Kto chce, Buy Me a Coffee, oczywiście mój stały kibic, chyba największy fan, Michał Maciej ostatnio tą kawę znowu kupił, także do usłyszenia.